No teraz słów kilka o funkcji cosinus x, zanim przejdziemy do równania trygonomet-, równania trygonometrycznego z cosinusem. Tu troszeczkę inaczej się dzieje niż w funkcji sinus. No weźmy na przykład wartość jedną drugą. Wartość jedna druga jest dla pi trzecich przy kosinusie. I teraz w przypadku sinusa byśmy odejmowali od pi, pi trzecich. A w przypadku kosinusa teraz wartość jedna druga jest tak samo dla minus pi trzecich. Czyli tu jest dla kąta i dla kąta przeciwnego kosinus ma te same wartości. I to będziemy akurat wykorzystywać w pierwszym równaniu trygonometrycznym, czyli mianowicie mamy dwa kosinus x plus pi szóstych równa się jeden. I pierwsza rzecz, którą trzeba wykonać, to co robiliśmy przy sinusie, dzielimy to na dwa. Czyli mamy kosinus x plus pi szóstych równa się jedna druga. No i szukamy w tej tabelce, dla jakiego kąta kosinus wynosi jedna druga. No i tam jak poszukamy, to mamy, że kosinus dla pi trzecich, czyli dla sześćdziesięciu stopni, czyli kosinus pi trzecich równa się jedna druga. To znaczy nasz pierwszy kąt to będzie pi trzecich, a nasz drugi kąt z tej własności, która była na wykresie, kąt przeciwny, minus pi trzecich. I rozwiązujemy dwa równania, tak jak w przypadku równania z sinusem. Czyli przepisujemy to, co w nawiasie, plus pi szóstych równa się pi trzecich i znów dodajemy dwa pi k, no bo okres funkcji kosinus jest taki sam jak dla sinusa, dwa pi, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Pi szóstych przenosimy ze zmienionym znakiem oczywiście, plus dwa pi k minus pi szóstych. No widać, że trzeba to sprowadzić do wspólnego mianownika, to będzie szóstka, czyli tu mamy dwie szóste pi plus dwa pi k minus pi szóstych. Tu jest oczywiście jedna szósta, czyli wynik to jest jedna szósta pi plus dwa pi k. No jak zauważyliście, ja to wykonałam już w jednej linijce, nawet nie przepisywałam pod spodem, bo wiem, że nie muszę dzielić już później przez żadną liczbę, tak? X jest jako jeden x, więc pierwsze rozwiązanie to jest jedna szósta pi plus dwa pi k. Drugie równanie, czyli przepisujemy x plus pi szóstych równa się minus pi trzecich plus dwa pi k. Znowu przenosimy. Tu nawet już od razu, jak mamy minus jedną trzecią, możemy napisać minus dwie szóste pi, tak? Od razu sprowadzić do wspólnego mianownika.
Minus pi szóstych przenosimy tak, na prawą do tego jest zmieniony. Tu mamy minus jedną szóstą, czyli minus dwie szóste minus jedna szósta to jest minus trzy szóste pi plus dwa pi k. No ja bym radzi, radziła skracać, no, kto nie czuje się pewien, to już lepiej niech tak zostawi. Minus trzy szóste to jest minus jedna druga pi plus dwa pi k. I to jest drugie rozwiązanie, tak? Czyli to jest pierwsze rozwiązanie, to jest drugie rozwiązanie funkcji cosinus.